Pokażę Wam teraz, jak w szybki sposób umieścić tatuaż na skórze. Jak widzicie, posiada on białe tło, w związku z czym teoretycznie powinno być trudno, aby usunąć całą tą zawartość. Otóż jeżeli użyjemy w tym celu trybów mieszania, nie będzie żadnego problemu. Cała zawartość przy użyciu Multiply zostanie automatycznie wyrzucona. Tak więc pierwszym krokiem będzie zaznaczenie warstwy z tatuażem i przełączenie się do trybu Multiply. Drugim będzie umiejscowienie tatuażu gdzieś na skórze. Użyjemy Free Transform Tool, kontrol T i umieścimy go w dowolnym miejscu. Powiedzmy tak, wciskamy Enter. Jak widzicie, tatuaż zachodzi na rękę. W związku z czym teraz postaram się usunąć nachodzącą część tatuaża. W tym celu użyję maski. Włączę kolor czarny. Przybliżę ekran tak, aby było mi wygodnie. W szybki sposób usunę niepotrzebne elementy. Jak widzicie, tatuaż na razie jest zbyt wyraźny i nie wygląda to do końca wiarygodnie. W związku z czym zmniejszę parametr opacity na jakieś pięćdziesiąt kilka procent. No, niech będzie tyle. Aby poprawić jeszcze wiarygodność tatuaża, rozmyjemy go nieco. Oczywiście wcześniej z maski musimy się przełączyć na samo zdjęcie. Teraz już wystarczy kliknąć Filter, Blur i Gaussian Blur. Nie musimy stosować tutaj jakiejś dużej wielkości. Sądzę, że mniej więcej koło trzech będzie w sam raz. Oczywiście zależy to od wielkości zdjęcia. Jest to sprawa indywidualna. Sądzę, że teraz wygląda całkiem dobrze. I tak, jeżeli chcecie jeszcze pokolorować tatuaż, czyli zmienić kolor z czarnego na jakikolwiek inny, użyjmy, jak się już domyślacie, Hue and Saturation. I co ważne, musimy zaznaczyć opcję Colorize. Jak widzicie, wszystkie warstwy zostały pokolorowane, w związku z czym musimy kliknąć w tym miejscu, tak aby edycja dotyczyła tylko i wyłącznie warstwy, która znajduje się bezpośrednio pod spodem. Teraz zwiększmy nasycenie i dowolny odcień. Gdybyśmy chcieli użyć tradycyjnej metody, czyli zaznaczyć i usunąć elementy białe, zająłby to nam naprawdę dużo, dużo więcej czasu. W przypadku trybów mieszania nakładanie takiego tatuaża zajmuje dosłownie minutę, a efekt naprawdę jest całkiem niezły, jak widzicie.